Rok po tym, jak Parker badał tę ziemię, jego ekipa zaczęła przesiewać nietknięty surowiec pochodzący z wilczej odkrywki.
Yeah, we're running pay from the Wolf Cut, which is very exciting.
To bardzo fajne, że w końcu to robimy.
I feel like it's been a very long time coming, but we're there.
Długo na to czekaliśmy. Mike, mamy dziurę w ścianie i cieknie z niej.
It is.
Wiem.
Okay, that does not look good.
To nie wygląda dobrze.
It looks like our good friends Mother Nature and Murphy's Law are uh, at it once again.
Nasi starzy znajomi, Matka Natura i prawa Murphy'ego, znów chcą nam przeszkodzić.
Oh, you just got a big chunk coming off.
Osunęła się ściana i woda płynie szerokim strumieniem.
Oh, she is pouring out. Wow.
Well, God damn it.
Cholera!
Hey, Mike, let's get out of here fast.
Mike, zabieraj się stamtąd i to prędko.
It's come up eight inches in the last ten minutes.
Woda podniosła się o dwadzieścia centymetrów w
What's going on, Tyler?
Zach, I don't have time for this.
dziesięć minut.
Our cut's about to flood.
Nie mam czasu, odkrywka wypełnia się wodą.
Well, definitely didn't expect this to happen.
Nie spodziewałem się tego.
Just gonna rehook the pump back up so we can try to at least keep some of the water out, hopefully.
Podłączamy pompę, która może spowolni przepływ wody. Katastrofalna powódź znów nawiedziła wilczą odkrywkę.
There's a big shaft hole there.
Tam jest głęboka sztolnia.
I think these old timers kind of screwed us.
Pionierzy nieźle nas urządzili, drążąc tunele i szyby, o których nikt nie wie.
They came in here and dug little holes and tunnels everywhere under there, and nobody knows where.
Kopiąc w poszukiwaniu surowca, koparka naruszyła ścianę wypełnionej wodą sztolni. Do jamy wlały się tysiące litrów wody, pokrywając złotonośny żwir.
Yeah, you can see where all the water that's coming out of here, there's a lot of water that's, that's probably twice that going in.
Wpływa jej dwa razy więcej niż odpompowujemy. Ekipa ma jedną dwudziestocentymetrową pompę, ale ona nie wystarczy.
Okay, um, Mark, we're in.
Mark, gdzie zamierzasz ustawić drugą?
Do we have an extra pump to put in there?
Hey, Phil, let's get a little hustle going on.
Phil, musimy wykombinować jakieś miejsce.
We gotta get this hooked up.
Good, Mark?
Yep.
Dobrze? Tak.
Druga pompa działa, ale woda nadal się podnosi. Mimo działania dwóch maszyn ekipa Parkera przegrywa z wodą.
We're, we're in the absolute now. It's chaos.
Panuje chaos, pompy nie dają sobie rady i chyba będziemy musieli odłączyć tę od przesiewacza.
The two pumps we got in there just aren't working. They're not gaining on the water. I think we're just gonna have to pull the pump from the wash plant, which I, I just don't know if that's the right decision.
Ale nie wiem, czy to właściwa decyzja.
I'm trying to call Parker, but he's not answering me.
Parker nie odpowiada, a on powinien wydać dyspozycję, bo to jego odkrywka i firma.
And I don't wanna be the one to make this decision. This is his gold, it's his mine site. I just don't know what to do.
Nie wiem, co robić, to poważna sprawa.
This is a huge call. I think I'm just gonna have to pull that pump out of there. It might piss Parker off, but right now we're about to lose all the pay in the wolf cut.
Odłączę pompę. Parker może się wkurzyć, ale nie chcemy stracić surowca z wilczej odkrywki. Tyler podjęła trudną decyzję. Nakazała wyłączenie czerwonej rakiety, by wykorzystać jej dwudziestopięciocentymetrową pompę.